Ford Mustang czwartej generacji.
Czwarta generacja, przypomnij, to była od dziewięćdziesiątego czwartego do...
dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć to jest...
Właśnie, on był dziesięć lat, to jest przepaść w motoryzacji.
Tak, od z tego co pamiętam od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jest to wersja poliftowa, tak jak dwa tysiące pierwszy.
dziesięć lat produkowany z jednym liftingiem, nie? A to jest który rok? Ile ty go użytkujesz ten samochód?
E, mam go dwa lata. E, wersja G T, silnik cztery sześć,
Mhm.
To z ciekawostek chyba, z ciekawostek chyba ta maska jest, tak?
około dwustu sześćdziesięciu koni.
Z innego materiału.
Tak, maska, cały samochód wiadomo jest blachy, natomiast to jest jakieś tworzywo amerykańskie.
Muszą, tak. Ameryka musi krzyczeć,
No pewnie, no
Co,
człowieku, no.
to wygląda.
co ciekawe, ten wlot nie daje nic, bo po prostu nie, nie przepuszcza powietrza w żaden sposób, jest zaślepiony.
Jest, jest zaślepiony, tak, tak, tak. A co ty powiesz o kabriolecie? W ogóle masz kabriolet w swojej kolekcji?
E, miałem, miałem Saaba dziewięć trzy w cabrio.
Nie masz jeszcze, no. No.
Tak, no kabriolet jak najbardziej, tym bardziej jako auto do jazdy weekendowej.
Zielony lakier to nawiązanie do Mustanga z kultowego filmu Bullitt. Zresztą felgi też przypominają te z auta Steve'a McQueena. Tylne lampy dzielone są na trzy części. To z kolei stylistyczny cytat z Mustanga pierwszej generacji. Pod maską zamiast historii w miarę nowoczesna technologia. Odprężona V osiem zasilana jest wielopunktowym wtryskiem. Auto jest czteroosobowe. Fotele są obszyte skórą, a resztę kabiny odlano z plastiku. No właśnie, każda przeróbka pociąga za sobą sześć następnych, nie? Założone są dystanse, założone są inne sprężyny. Być może będzie auto się bardziej precyzyjnie prowadziło, ale w skrajnym położeniu koła obcierają i jak się mocno dociąży auto, to tył na wybojach też potrafi obcierać, także coś za coś.
Coś za coś, tak?
Fajnie wygląda, ale już się troszkę robisz niewolnikiem, nie? Że musisz uważać na dołach, bo jak tak oranty poobciera, to i oponę potrafi rozerwać czasami, wiesz.
Na przykład. No Europejczyk by powiedział, że to jest taka tandeta, nie? Ale, ale, jak, ale jak wsiądzie do tego auta człowiek, który powie, a to taka tandeta, nie?
Tandetne plastiki, tak.
To, to pomyśli sobie, kurczę, ale to jest chyba, to chyba tu pasuje.
Oczywiście, że tak. No to jest charakter amerykańskiej motoryzacji. Oni muszą mieć uchwyty na napoje. Tutaj w uchwycie o, mamy wędrującą popielniczkę. Szkoda straszna, że ktoś tak ten samochód zniszczył, bo wygląda, jakby tutaj rzeczywiście gość kiepy gasił od petów. Bardzo dobry zestaw audio tutaj jest, bardzo proste wnętrze, ale z drugiej strony mamy tempomat w kierownicy, mamy to, co w amerykańskim samochodzie być powinno, być musi.
Mhm. Długie trasy, nie?
Tak. No to daj mu trochę, tak. Szybszy od Macana, człowiek. O, słyszałeś nadkola? Na tym.
Słyszałem, tak. No. <laughs> I te hamulce.
Zwalniacze.
Zwalniacze, tak, to w ogóle nie hamuje.